Siema, tu Heda. Dzisiaj jakby będę tak spacerować po domu, tak bo mi się nudzi i zrobię też jakąś polecajkę. Polecam kanał. Znaczy no, zachęcam. Jezu! Jezu! Co? Dobra, dobra, idź, idź, Hedzia, idź, idź. Idź, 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 idź. Zachęcam do subskrybowania i dawania łapek koncie o nazwie Karol i Hedziusia. W opisie filmu będziecie mieć jego nick. Bo jakby też czasami jak twórca tego filmu do mnie przychodzi, to możemy z nim razem nagrywać filmy. Zachęcam do dawania mu suby, bo jakby chce on dobić... Czemu ja to nagrałam? <laughs> Czemu ja nagrałam? <laughs> Odchodzę. On chce dobić jakieś ileś tam subów, bo wtedy zrobi... Hedzia! Halo! Spokój! Bo wtedy zrobi tam jakiś specjał. No i też możecie... Max, cicho, uspokój się. Też możecie subować mojego kolegę, razem kolegę Karola, czyli Dawida. W opisie też będziecie mieć jego nick. A tak to... Jezu, mrówka. Skąd tu się mrówka znalazła na tym? A, uciekła. O Jezu, Hedzia, co ty zrobisz? No i mnie też oczywiście możecie subskrybować, bo <laughs> tak. <laughs> O kurde, zapomniałam, że sąsiad jest. Jezu, to ja uciekam, bo ja co tu nie wiem, nie wiem. Dobra. No coś z tymi nogami. No i zachęcam też do... Kurde, no musicie w takim momencie, jak mam wolny czas i nagrywam. No i zachęcam <laughs> też do dawania subów dla Charluny, bo jest to moja idolka i polecam jej kanał. Jest fajny, śmieszny, taki bardziej dla dziesięciolatków, bo coś tam są jakieś może troszeczkę przekleństw, ale tak malutko, malutko przekleństw. <clears throat> Prawie w ogóle nie ma, ale czasami się zdarzą, więc tak na 9-10 lat może Teraz idziemy zobaczyć, co u mojego stwora. Ej, w ogóle to czajcie. Czajcie, że ja hoduję takiego stworka, ale nie wiem w ogóle, jak to jest, <laughs> co to jest za stworek, za zwierzę. <laughs> Ja jakby go <laughs> Co ja gadam? <laughs> Jakby go wychowuję. I ja... Problem jest taki, że ja w ogóle nie znam jego rasy, nie wiem w ogóle, co to jest. Zwie się Pimpusio Koleś. Pimpusio Koleś zamarzł. Nie, dobra, ruszę się. Dobra, bo już zmykam. Kwiatuszki, Hedziuszki. No, jeszcze raz polecam. Znaczy, <laughs> jeszcze raz polecam kanał Charluny oraz zachęcam do subowania Karola i Dawida. Więc tak jak mówiłam, w opisie będziecie mieć ich niki. A teraz może już kończę. Ale nie, w sumie to mogę dla was tak... Hejda, cicho. Mogę zrobić dla was gwiazdę. Z telefonem w ręku, czajcie? Dobra, robię. 3, 4. Akurat teraz, sąsiad, musisz odkurzać. Kosić trawę. Nie, nie musisz, więc nie koś. Dobra, 3, 4. Ty! Ej, ludzie, bo ja zapomniałam, że ja nie umiem robić gwiazdy. Dobra, jeszcze wam przedstawię sralnię. <laughs> Oto sralnia. <laughs> Tęsknię za tym rowerem. Ja miałam 5 lat, jak na tym rowerze jeździłam, więc 5 lat temu to było. On tu dalej jest, czajcie. Czy tam 6 chyba, czy tam 5. W sumie to chciałam dla was nagrać gwiazdę z telefonem w ręku, ale... Dobra, blablabla. Najpierw muszę się pożegnać. Potem zrobić taki jakby koniec. I mam nadzieję, że coś tam dacie suba Karolowi lub Dawidowi. A ja się z wami żegnam. Bye! A w ogóle to chciałam dla was zrobić filmik z gwiazdą jeszcze z telefonem w ręku, ale zapomniałam, że gwiazdy nie umiem robić.